Chipchilla, czyli amerykański serial y, animowany dla dzieci, który tak mocno skopiował Bluey, że pojawił się nawet w wieczornych wiadomościach. No, to pierwsze, co omówimy, to rodzinę. Mamy Czumczuma, czyli tatę, mamy jakieś zwierzę, mamy Chipa, mamy Czubla, y, Charle i Chini. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, to według mnie to, że syn jest podobny do Czumczuma, czyli taty, a Charla do Chini. No, a nie... No, wykorzystali na pewno to, że według mnie wykorzystali to, że y, Chili miała poronienie kiedyś i no miało ich być troje, tych dzieci. No i tak to wykorzystali. Jedynie z tym zwierzęciem są oryginalni tutaj w rodzince. No i jeszcze logo takie podobne, podobny styl. Ja na przykład odcinka wy, y, wybrałem sobie odcinek, gdzie jadą do jakiegoś parku rozrywki, ale psuje im się auto i no musi przyjechać mechanik, który przyjedzie za godzinę. Chip tu nie wiem co robi i później tata wyskakuje z krzaków ubrany no bardzo dziwnie. Też jeszcze zauważyłem, że nie skopiowali tego, że oni nie mają ubrań. No i no jak w Bluey musieli zrobić po kilku minutach odcinka, po minucie jakiejś, yy, in, musieli zrobić nazwę odcinka. Intro też zrobili, no ale to już nie skopiowane z Bluey. No i no i Chip postanawia sobie pograć na tablecie, ale całkiem przypadkiem i niesko-, nieskopiowanym przypadkiem z Bluey, kiedy y, oni nie mogą znaleźć y, tabletów, tablet mu się wyładowuje. Potem Chip ma chyba halucynacje. No i zauważa oponę, której potem chowa się od ciepła, no i tam rodzinka gra w różne gry. No i nie powiecie mi, że to nie jest skopiowane od odcinka Podróż? No nie powiecie mi. Co ciekawe, yy, wyszedł fanowski animatic na właśnie no taką wojnę między Chipchillą i Bluey. No, więc fajnie. I tu już wziąłem trochę od Nelly.
No, tak miała wygląd- tak miało to wyglądać wcześniej, ale było niby za bardzo starodawne takie jakby. Tu jakby coś, tylko odcinek Nelly biorę dla animacji, no i żeby pokazać to wszystko, no też oglądałem jej odcinek przed zrobieniem, dla, żeby się przygotować. No i, no i kolejną taką rzeczą jest ten taniec, no czegoś wam to nie przypomina? No. Jeszcze wspomnę, że mają y, takie skopiowane zabawy. No, kojarzycie? Było spotkanie rodzinne, tu jest sąd. No i kolejna rzecz to przypadkowo Chip trąca swoją figurką dinozaurów, no wazon, który jest pomarańczowy, no i no, czegoś wam to nie przypomina. Po, potem ten królik, y, no, zaprowadza go do garażu i okazuje się, że uwaga, uwaga, jest archeologiem. A tak w ogóle to nie powinno czegoś takiego chyba w bajce być dla dzieci, bo pomyślcie, jakby to się skończyło na świecie prawdopodobnie. No i na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Jak odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Tak w ogóle info, dzisiaj w P C do taksówki wychodzą, więc może będzie odcinek z pracy taksówkarza dzisiaj. Pa.